30 dni temu postanowiłem, że ruszę z nowym biznesem totalnie od zera. Założyłem nową agencję marketingową i wyniki, które uzyskaliśmy w przeciągu pierwszych 30 dni, lekko mnie zaskoczyły, ponieważ pozyskaliśmy klientów na łączną sumę o wartości 76 tysięcy złotych i w tym czasie nie napisałem ani jednego posta, nie nagrałem ani jednej rolki, nie wysyłałem żadnych zimnych wiadomości do potencjalnych klientów, nie wykonywaliśmy zimnych telefonów oraz nie pracowałem po 18 i w weekendy. Więc w tym wideo postanowiłem, że podzielę się z Tobą strategią, w jaki sposób udało się dojść właśnie do takich wyników. Podzieliłem sobie ten materiał na 5 kluczowych aspektów, czyli mindset, oferta, marketing, sprzedaż oraz zespół. I opowiem Ci w tym wideo krok po kroku, w jaki sposób podchodziłem właśnie do całego procesu rozwoju tej firmy, do takich wyników i jak konkretnie udało nam się te wyniki uzyskać. Ja jestem Kacper, na tym kanale dzielę się tym, w jaki sposób rozwijam biznes online, pokazuję właśnie to, w jaki sposób robię to samodzielnie, w jaki sposób pomagamy swoim klientom, więc jeśli tego typu treści Cię interesują, zapraszam Cię do subskrypcji, a teraz przejdźmy do tematu naszego odcinka. I tak, myślę, że mogę zacząć od pierwszej kwestii, czyli mindsetu, czyli takiego mentalnego podejścia do całego biznesu, ponieważ uważam, że to było kluczowe. I <laughs> główną różnicą w tym całym procesie, w odróżnieniu do innych ludzi, którzy prowadzą agencje marketingowe, było to, że zamiast siedzieć przez te 30 dni i dopracowywać usługę do perfekcji, zamiast siedzieć i wymyślać tak naprawdę, w jaki sposób będziemy obsługiwać tych klientów, kupować jakieś kursy, szkolenia na temat tego, jak tym klientom pomóc, jak tym klientom jeszcze lepiej dostarczyć te usługi i dopracowywać tę usługę do perfekcji, to od pierwszego dnia tego biznesu tak naprawdę ruszyliśmy agresywnie, mega agresywnie z pozyskiwaniem nowych klientów i moim mindsetem, moim podejściem w tym temacie było to, że najpierw pozyskujemy klientów i potem dopiero dopracujemy proces obsługi tego klienta, dopracujemy wyniki, dopracujemy efekty dla tych klientów, ponieważ no tak naprawdę bez klientów nie jesteśmy w stanie moim zdaniem tego procesu dopracować. W teorii tak naprawdę myśląc sobie samodzielnie, dobra, jak to zrobić, jak to poukładać, tracisz mnóstwo czasu, mnóstwo pieniędzy, ponieważ ja osobiście uważam, że dopiero w praktyce, dopiero przy współpracy z klientami tak naprawdę jesteś w stanie zacząć dopracowywać tę usługę, zacząć widzieć realne problemy, które będziesz miał następnie do rozwiązania. A z tego, co widzę, to wielu właścicieli agencji marketingowych właśnie najpierw myśli, że musi mieć idealną usługę, idealnie dopracowany cały proces obsługi klienta i zwleka bardzo mocno z pozyskiwaniem klientów, ponieważ a ja jeszcze jestem niewystarczająco dobry, a jeszcze moja usługa nie jest wystarczająco dobra, a może jeszcze jeden kursik, może jedno szkolenie, może jedne jeszcze warsztaty z pozyskiwania tych klientów, może jeszcze tutaj dopracuję na obecnych klientach, których pozyskuję.
obecnie, których posiadam obecnie, może na tych obecnych klientach jeszcze popracuję nad tą swoją usługą, zanim pójdę i będę pozyskiwał większą ilość klientów. Ja osobiście uważam, że to są wymówki. Uważam, że to jest takie właśnie unikanie odpowiedzialności za rozwój własnego biznesu i osobiście podchodzę właśnie do tego tak, że pozyskiwanie klientów jest tutaj kluczowym elementem i ta usługa tak naprawdę będzie się w trakcie rozwijać, w trakcie będziemy ulepszać swoje umiejętności. Gdy faktycznie będą jakieś problemy z klientem, gdy faktycznie ta usługa nie będzie wystarczająco dobra, dopiero wtedy będziemy się tym zajmować, a nie zanim tak naprawdę te problemy się pojawią. Kolejną rzeczą było to, że bardzo mocno skupiłem się na kluczowych zadaniach, czyli zamiast posiadać, tak jak większość ludzi, którzy prowadzą własne biznesy, milion zadań w swoim kalendarzu, miałem bardzo konkretnie podzielone obszary w biznesie, czyli właśnie kwestia związana z marketingiem, kwestia związana ze sprzedażą, z obsługą klienta. W każdym z tych obszarów biznesu miałem dosłownie 2-3 zadania do wykonywania. Miałem to podzielone w bloki czasowe w moim kalendarzu, więc bardzo często wyglądało to tak, że w jednym dniu skupiałem się na przykład na dwóch zadaniach. Z rana ogarniałem marketing naszej agencji, a po południu miałem rozmowy sprzedażowe i pozyskiwałem klientów. I to były moje dwa główne kluczowe zadania na przykład na dany dzień, a kolejnego dnia z kolei skupiałem się na wdrożeniu nowych klientów oraz przy dopracowaniu tej usługi <clears throat> na podstawie tych nowych klientów, których pozyskaliśmy. Więc tych zadań w kalendarzu miałem naprawdę mega mało, ale te zadania, które posiadałem w kalendarzu, naprawdę były zadaniami, które dawały największą dźwignię naszemu biznesowi. I na co dzień widzę mnóstwo ludzi, którzy prowadzą własne biznesy, którzy, aby pozyskiwać klientów, mają milion sposobów na pozyskiwanie klientów. Tworzą filmy na YouTube'a, piszą mailing, robią reklamy, wrzucają rolki na Facebooka, na Instagrama, na TikToka, skupiają się na poleceniach, <laughs> mają tak naprawdę masę różnych procesów, masę różnych zadań. Jeśli chodzi o proces sprzedaży, też tutaj mają masę różnych sposobów na pozyskiwanie tych klientów. Tutaj jeżdżą na eventy, tutaj robią jakieś rozmowy sprzedażowe, tutaj wysyłają oferty w zimnych wiadomościach i tak naprawdę tych zadań w skali dnia często te osoby mają, nie wiem, 5, 10, 15, 20, do tego dochodzi jeszcze obsługa klienta w tym wszystkim, więc bardzo często <clears throat> mając tak dużą ilość zadań w kalendarzu, po prostu nie jesteś w stanie skupić się na rozwoju firmy. Skupiasz się na odhaczaniu zadań, a nie na rozwijaniu firmy. Dlatego w momencie, kiedy masz swój kalendarz, to ja osobiście uważam, że z tego kalendarza można na spokojnie wyrzucić połowę zadań co najmniej, ponieważ nie są one istotne.
I wydaje Ci się, że to jest istotne, a faktycznie tak naprawdę głównie są, nie wiem, 2, 3, 4 zadania w każdym dniu, które naprawdę posuwają Twoją firmę do przodu. Jeśli jakieś zadanie nie posuwa Twojej firmy do przodu, to znaczy, że nie jest istotne, to znaczy, że należy je wyeliminować. Dodatkowo miałem też minimalistyczny model biznesowy, czyli tutaj skupiliśmy się na jednej konkretnej niszy, czyli właścicielach agencji marketingowych, którzy potrzebują więcej klientów i na jednej ofercie, o której zaraz Ci opowiem. I wielu ludzi, którzy posiadają własne biznesy, właśnie mają 100 różnych ofert, tutaj tworzą posty w social media, tutaj mają strony internetowe, tutaj robią reklamy, tutaj jakieś pozycjonowanie i ja osobiście uważam, że takie rozwijanie biznesu nie ma sensu tak naprawdę, ponieważ masz mnóstwo różnych ofert, których nie jesteś w stanie dopracować do perfekcji. Dzięki temu, że my mamy jedną ofertę i jedną grupę docelową, to jesteśmy w stanie skupić swoją całą energię właśnie na tych kluczowych obszarach, na tej jednej niszy, na tej jednej ofercie i dopracować to do perfekcji. I wcale nie jest tak, że aby robić, nie wiem, 50, 100, 300 tysięcy w swojej agencji, to potrzebujesz tych ofert mieć, nie wiem, 15. Wystarczy Ci dosłownie jedna, maksymalnie dwie, trzy oferty, które są najbardziej wartościowe dla Twoich klientów i na nich możesz na spokojnie opierać swój biznes i na spokojnie rozwinąć to do co najmniej 100 tysięcy złotych miesięcznie. Więc to jeśli chodzi o mindset, więc tak jak widzisz, w mindsetie były dwa główne elementy. Po pierwsze, skupienie na małej ilości rzeczy, minimalizm. Po drugie, to było skupienie się na pozyskiwaniu klientów zamiast na dopracowywaniu w nieskończoność usługi do perfekcji. <clears throat> Kolejnym aspektem była oferta. I jeśli chodzi o ofertę, to tutaj skupiliśmy się na jednej ofercie premium za ponad 10 tysięcy złotych. <clears throat> I kluczowym aspektem właśnie tutaj w naszej ofercie jest to, że nie mamy w swojej ofercie masę różnych usług. Tutaj usługa za 500 zł, tutaj za 300, tutaj za 1000, tutaj za 2000, tutaj za 5, tutaj za 10, tutaj za 20, bo większość właśnie właścicieli agencji marketingowych ma wachlarz swoich usług bardzo szeroko rozestawiony, od tak naprawdę 200 zł, nie wiem, do 20 tysięcy. I tutaj skupiliśmy się tylko i wyłącznie na jednej ofercie za ponad 10 tysięcy złotych, dzięki czemu tych klientów potrzebowaliśmy po prostu pozyskać jak najmniej, aby osiągnąć te nasze efekty, te nasze wyniki i klientów, którzy nie kwalifikowali się, czyli nie byli w stanie współpracować z nami na tą właśnie droższą ofertę, po prostu odrzucaliśmy i nie braliśmy ich pod uwagę. Dlatego jeśli teraz prowadzisz własną agencję, to zastanów się właśnie, czy jesteś w stanie skupić się na jednej, dwóch, maksymalnie trzech ofertach, które są premium, czyli klientach, którzy płacą ci co najmniej właśnie te, nie wiem, 3, 4, 5, 6 tysięcy złotych w górę <clears throat> za twoją ofertę, ponieważ mając taką jedną ofertę premium, tak naprawdę potrzebujesz, no nie wiem, przy tych 10 tysiącach potrzebujemy 10 klientów, żeby wygenerować 100 tysięcy złotych, a mając ofertę, nie wiem, za 1500, tutaj 2000 złotych, Tak naprawdę tych klientów potrzebujesz 5-10 razy więcej, aby uzyskać te same efekty. Kolejnym czynnikiem było to, że wartość tej oferty, czyli wartość, którą otrzymywali klienci we współpracy z nami, była co najmniej 10 razy większa niż cena, którą płacili za współpracę z nami. Więc efekty, które uzyskują ci nasi klienci we współpracy, są 10 razy większe niż cena, którą płacą tak naprawdę za współpracę <clears throat> z naszą firmą. I tutaj można sobie to bardzo prosto wyliczyć, że jeśli my bierzemy za ofertę załóżmy 12 tysięcy złotych i nasi klienci dzięki nam zwiększają swój przychód o 10 tysięcy złotych miesięcznie, 10 tysięcy złotych miesięcznie, to w skali roku taki klient zarobi dodatkowe 120 tysięcy złotych do swojego biznesu. Więc tak jak widzisz, ktoś inwestuje 12 i ma z tego 120 tysięcy złotych przychodu dodatkowego do swojego biznesu, więc wartość, którą otrzymuje, jest 10 razy większa niż cena, więc tak naprawdę ta oferta, mimo że jest droga, to daje taką wartość klientom, że klientom głupio jest tak naprawdę odmówić, bo <laughs> tak naprawdę no głupi by nie skorzystał z takiej okazji, z takiej właśnie okazji. Tak jak widzisz, ta oferta to nie jest coś fajnego, tylko to jest okazja dla naszych klientów i dlatego tak chętnie z niej korzystają. Więc to jest to. I tak naprawdę oprócz samej ceny, czyli oprócz samych tych klientów, którzy oni pozyskają, dostają masę wartości dodatkowej, ponieważ poświęcają mniej czasu na osiągnięcie swoich wyników. Pomagamy im zminimalizować wysiłek, który wkładają właśnie w rozwój własnej agencji marketingowej. Dlatego też na tym przykładzie widać, że ta twoja oferta to nie powinno być coś, gdzie klient mówi, że kurczę, za drogo, zaporowo, no ciężko będzie w to zainwestować i tak dalej, tylko ta twoja oferta powinna być na tyle atrakcyjna, żeby klientom było głupio odmówić, żeby to była dla nich okazja biznesowa, a nie właśnie coś, jakiś mega duży wydatek, na który będą musieli wydać całe swoje oszczędności, całe swoje pieniądze i nie widzą w tym wartości. Więc to jest to. Kolejną rzeczą jest to, że w naszej ofercie nie sprzedajemy usług, nie sprzedajemy usługi, nie sprzedajemy reklam, nie sprzedajemy grafik, nie sprzedajemy postów, czyli wykonania usługi. My sprzedajemy transformację, jaką dają te usługi i transformacja, jaką zapewniamy, to przejście z na przykład osoby, która generuje w swojej agencji marketingowej 10 tysięcy, do przejście do etapu, gdzie ktoś generuje 20 tysięcy złotych miesięcznie. W Twoim wypadku może to być coś takiego, że na ten moment Twój klient za pomocą strony internetowej pozyskuje 0 zapytań miesięcznie, a transformacja, jaką Ty zapewniasz, jest to, że dzięki stworzeniu odpowiedniej strony i nie wiem, wypozycjonowaniu jej bądź przygotowaniu kampanii reklamowej na tą stronę, ten klient będzie w stanie zwiększyć swoją ilość zapytań z zera do na przykład 20 miesięcznie w przeciągu kolejnych 3 miesięcy.
I to jest jakaś tam transformacja, więc wtedy nie sprzedajesz usługi, tylko to, jaką transformację, jaki efekt zapewni to temu klientowi. I jak ten efekt przełoży się na jego biznes oraz na jego życie osobiste. Ponieważ właśnie gdy sprzedajemy własną usługę, to bardzo mocno nakładamy nacisk, że ta nasza oferta ma głównie pomóc w rozwoju tego biznesu. Pokazujemy, jakie konkretne elementy tego biznesu się rozwiną dzięki współpracy z nami oraz pokazujemy, jak zmieni się życie właściciela agencji marketingowej po tym, jak właśnie przejdzie w proces współpracy z nami. Dlatego w momencie, kiedy my sprzedajemy tak naprawdę to, że ktoś może sobie podróżować po świecie bez patrzenia na kasę, może sobie, nie wiem, wybudować wymarzony dom, to tak naprawdę to jest jeszcze bardziej więcej warte dla tej osoby niż samo to, że pozyska swoich klientów. Dlatego gdy sprzedajesz swoją ofertę, ważne, aby ona dawała poczucie transformacji. Ostatni element w naszej ofercie to fakt, że klient nie ponosi żadnego ryzyka, czyli nasza oferta posiada gwarancję efektów, gwarancję zadowolenia klienta i w momencie, kiedy ten klient nie jest zadowolony ze współpracy z nami, no to po prostu nie płaci pieniędzy, zwracamy mu te pieniądze i tyle. <laughs> Na takiej zasadzie. I wiem, że wiele osób może pomyśleć, że o kurczę, Kacper, to jest mega ryzykowne posunięcie w biznesie, że no co jeśli faktycznie zwrócisz komuś pieniądze i faktycznie ktoś będzie niezadowolony. Jest to taka możliwość i to jest moim zdaniem biznes i tak wygląda biznes, że bez ryzyka nie ma zabawy i ja bardziej podchodzę do tego tak, że właśnie to zniesienie ryzyka z klienta pomoże nam pozyskać jeszcze więcej klientów i nawet jeśli, nie wiem, 1 na 20 osób faktycznie nie będzie zadowolona i faktycznie tej jednej na 20 osób zwrócimy pieniądze, to i tak to jest igła w stogu siana, czy jakoś tak się to mówi, więc ta ilość właśnie klientów, którzy będą po prostu prosili o ewentualny zwrot pieniędzy, albo którym nie uda nam się po prostu dostarczyć zadowalających wyników, będzie na tyle niska, że tak naprawdę nie wpłynie to totalnie na nasz biznes, a dawanie właśnie tej gwarancji pozwala nam znacznie skrócić proces decyzyjny tego klienta oraz zmniejszyć jego ryzyko, dzięki czemu klienci po prostu chętniej inwestują we współpracę z nami. No i tyle <laughs> tak naprawdę, jeśli chodzi o tą ofertę. Więc to były takie kluczowe elementy w przypadku tworzenia naszej oferty. No i prawdopodobnie te ceny będziemy też czasem podnosić, więc to była taka oferta też na start, ale docelowo byśmy chcieli właśnie tę ofertę mieć na poziomie około 20 tysięcy złotych <clears throat> i dawać jeszcze większą wartość naszym klientom, jeszcze większą transformację ich biznesu im zapewniać właśnie wraz z podnoszeniem cen. Kolejną rzeczą jest marketing.
I tutaj w kontekście marketingu, tak jak wcześniej wspominałem, był totalny minimalizm, czyli tutaj nie publikowałem postów, nie publikowałem żadnych rolek, nie traciłem czasu na nieefektywne działania marketingowe. Skupiłem się na tych dwóch działaniach, które dały nam maksymalne wyniki przy minimalnym nakładzie czasu. Pierwszym z tych mechanizmów, który dał największe wyniki, to była prosta reklama na Facebooku i na Instagramie, która po prostu pozyskiwała nam zapytania do naszych klientów i umawiała rozmowy sprzedażowe z nimi na automacie tak naprawdę. Na drugim elementem było Instagram Stories, ponieważ już część właścicieli agencji marketingowych mnie zna, mnie kojarzy, <clears throat> ponieważ no, działam w tej <laughs> branży już jakiś czas. Dlatego też poprzez Instagram Stories udało nam się kilka osób umówić, kilku klientów pozyskać. No i tak jak widzisz, to było dosłownie dwa działania, gdzie kampanię reklamową ustawiłem w przeciągu, nie wiem, 3 godzin, wrzuciłem kilka Instagram Stories, gdzie to było dla mnie, nie wiem, godzina, <laughs> więc tak naprawdę na marketing w skali miesiąca w naszej agencji poświęciłem, myślę, że około 4-5 maksymalnie godzin i było to totalnie minimalistyczne i uważam, że właśnie marketing w takiej firmie jak agencja marketingowa powinien być totalnie minimalistyczny, zajmować właśnie maksymalnie te 2, 3, 4, 5 godzin w skali miesiąca, ponieważ ma on generować tylko i wyłącznie zapytania, nie musi być on nie wiadomo jak bardzo rozbudowany, jak w przypadku innych modeli biznesowych. Więc to jest pierwszy aspekt marketingu. A drugi aspekt marketingu jest taki, że mimo że teraz posiadamy tych klientów, mimo że pozyskaliśmy tych klientów, to tak naprawdę zamiast wyłączać reklamę, zamiast tak naprawdę wyłączać marketing, tak jak robi większość ludzi, którzy prowadzą własne biznesy, że dobra, pozyskałem już sobie teraz klientów, to teraz muszę się skupić na obsłudze tego klienta, dowieść mu wyniki, skupić 100% energii na tych klientach i dopiero potem za jakieś 3 miesiące, jak już wszystko będzie ogarnięte, to dopiero wtedy wznowię działania marketingowe. I właśnie to jest ta różnica, że my podchodzimy do tego tak, że marketing ma działać cały czas. Nie ma tutaj przerwy, nie ma żadnego, nie wiem, wdrożenia klientów czy coś w tym stylu. Nasze reklamy działają cały czas, ludzie dostają każdego dnia informacje o tym, że my mamy taką usługę, pomagamy w tym i w tym i w tym, wręcz wyskakujemy ludziom z lodówki regularnie i rozmowy sprzedażowe, zainteresowane osoby pozyskujemy każdego dnia, niezależnie od tego, czy jest piątek, niedziela, sobota, sezon, nie sezon, nie wiem, luty, marzec, kwiecień i tak dalej. Każdego dnia ten marketing ma działać, każdego dnia ten marketing ma pozyskiwać zainteresowane osoby, każdego dnia ten marketing ma trafiać do Twoich idealnych klientów <clears throat> i za pomocą chociażby reklamy na Facebooku, na Instagramie możesz to zrobić całkowicie na automacie, bez poświęcania swojego czasu. Więc Tak to wygląda, więc tak jak widzisz, podejście do marketingu jest mega takie ciągłe, regularne i moim zdaniem to jest właśnie klucz do rozwijania dochodowej agencji marketingowej, aby ten marketing działał cały czas, a nie tylko i wyłącznie w momencie, kiedy potrzebujesz pozyskać nowych klientów. Bo my na ten moment można by było powiedzieć, że w sumie jest git, w sumie mamy tych klientów, w sumie ich nie potrzebujemy za bardzo, ale tak naprawdę nie sprawia to faktu, że ja nie będę w stanie na przykład w kolejnym miesiącu pozyskać tych klientów jeszcze więcej, zwiększyć budżetu reklamowego i prawdopodobnie tak będziemy robić, ponieważ w momencie, kiedy będziemy mieć po prostu za dużo potencjalnych klientów zainteresowanych współpracą, zatrudnię sobie pewnie jakiegoś sprzedawcę, który będzie właśnie jakby wyręczał mnie w pozyskiwaniu klientów. Będziemy mogli też zatrudnić sobie dodatkowe osoby do obsługi klienta i to nie jest żaden problem tak naprawdę, żeby to zrobić. Więc marketing ma działać po prostu cały czas. Kolejnym etapem jest sprzedaż. I w przypadku sprzedaży kluczowymi były tak naprawdę cztery rzeczy. Pierwszą rzeczą to była mocna kwalifikacja przed rozmowami sprzedażowymi, czyli w momencie, kiedy ktoś umawiał się z nami na rozmowę sprzedażową, to zanim przeprowadziliśmy z nim rozmowę, to bardzo mocno sprawdziliśmy, czy to jest klient, z którym my chcemy współpracować. I w momencie, kiedy dowiedziałem się na etapie kwalifikacji, że to jest osoba, która niekoniecznie jest naszym idealnym klientem, która niekoniecznie ma problem, który my jesteśmy w stanie rozwiązać, która niekoniecznie ma możliwości finansowe, możliwości operacyjne, żeby współpracować z nami, to po prostu nie umawiałem z nią rozmowy sprzedażowej. I dzięki temu mieliśmy bardzo małą ilość rozmów sprzedażowych, ale właśnie z idealnymi kandydatami do współpracy, dzięki czemu ta skuteczność sprzedaży była na poziomie około 60%, czyli na każde 5 spotkań 3 kończyły się podpisaną umową i pozyskanym klientem. W momencie, kiedy już dochodziło do tych spotkań sprzedażowych, w momencie, kiedy zaczynaliśmy pozyskiwać tych klientów, to kluczowe podczas rozmów było to, że 80% czasu słucham, a 20% czasu mówię. I <laughs> w momencie, kiedy teraz współpracujemy z osobami, które prowadzą agencje marketingowe, widzimy bardzo wyraźnie, że zwykle w branży działa to trochę na odwrót, czyli często właściciele agencji gadają 80% podczas rozmowy, a tylko i wyłącznie 20% czasu słuchają. I dzieje się tak, ponieważ mam wrażenie, że jest takie przekonanie, że gdy klient przychodzi na rozmowę sprzedażową, to naszym celem jest wyjaśnić mu, jak działa nasza usługa, wyjaśnić mu, kim my jesteśmy, co my robimy, jak my działamy i tak dalej. A ja mam na przykład podejście do tego w ten sposób, że celem tej rozmowy jest głównie poznanie klienta, poznanie jego biznesu, poznanie jego oczekiwań, dowiedzenie się, w czym możemy mu pomóc, jakie ma cele, jakich rozwiązań oczekuje, czego do tej pory próbował, co wyszło, co nie wyszło, jaki ma problem, jak długo już się z tym problemem mierzy, ile pieniędzy już na ten moment przez to, że ten problem występuje, stracił w swoim biznesie.
Tego typu pytania zadajemy na rozmowach sprzedażowych i głównie skupiamy się na zadawaniu pytań oraz słuchaniu klienta, bo to klient tutaj jest osobą, która ma głównie mówić, a my jesteśmy osobą, która ma słuchać klienta i następnie dopiero pod sam koniec rozmowy, kiedy już wysłuchasz tego klienta, dopiero masz te, nie wiem, 3-4 minuty na przedstawienie swojej oferty, na przekazanie, w jaki sposób możesz pomóc temu klientowi. I właśnie u nas tak to wygląda, że to przedstawienie oferty to jest tak naprawdę dosłownie 3-4 minuty, ponieważ klient nie musi wiedzieć wszystkiego, co ty robisz, jak ty robisz, jak te grafiki wyglądają, jak te kampanie wyglądają. Klient po prostu musi mieć poczucie, że ty go rozumiesz, rozumiesz, jaki ma problem, rozumiesz, co chce osiągnąć i następnie pokazujesz, że twoja oferta faktycznie jest przetransportowaniem go z punktu A do punktu B. I to jest główny cel rozmowy, nie opowiadanie o twoich usługach, bo klienci mają to gdzieś. Klientów nie interesuje, jak ty robisz reklamę, w jaki sposób ty tworzysz te strony internetowe i tak dalej, i tak dalej. Klientów to totalnie nie interesuje. Klientów interesują efekty twojej pracy, to jakich klientów do tej pory obsługiwałeś, w jaki sposób ty możesz tej osobie pomóc i tyle, koniec, <laughs> nic więcej. Więc głównie skupiamy się na efektach oraz rozwiązywaniu problemów naszego klienta, a nie na tłumaczeniu procesu współpracy, jaki ta osoba przejdzie i tłumaczeniu konkretnie, co my dla niego zrobimy, jak my zrobimy i tak dalej. Oczywiście mówimy to, ale bardzo krótko, bardzo konkretnie i z naciskiem na efekty i rozwiązanie problemów klienta, a nie na to, że my robimy takie i takie działania. Dobra. I ostatnim elementem tego całego procesu sprzedażowego jest to, że większość z tych osób tak naprawdę w momencie, kiedy dostali od nas ofertę tak naprawdę nie do odrzucenia, ponieważ wartość tej oferty znacznie przewyższała cenę, którą my oferowaliśmy, w momencie, kiedy przeprowadziliśmy dobry proces sprzedaży, ponieważ rozmawialiśmy z idealnymi kandydatami do współpracy, dzięki temu, że słuchaliśmy klientów i doskonale rozumieliśmy, z czym oni się teraz mierzą i przedstawiliśmy naszą ofertę jako idealne rozwiązanie na ten moment dla tej osoby, aby rozwiązać swoje problemy i przejść z punktu A do punktu B. Większość osób tak naprawdę pod koniec rozmowy nie miało żadnych obiekcji i większość osób podejmowało decyzję jeszcze podczas rozmowy. Nawet trafiły się kilka przypadków, gdzie ludzie podczas rozmowy podpisywali umowy, gdzie podczas rozmowy wysyłali pieniądze za współpracę. Więc ten proces decyzyjny u nas był bardzo krótki, konkretny i większość ludzi, no dosłownie 80% ludzi podejmowało decyzję jeszcze właśnie na samej rozmowie sprzedażowej. Jeszcze na samej rozmowie sprzedażowej ogarnialiśmy formalności i zaczynaliśmy działać. W przypadku właścicieli agencji marketingowych często działa to tak, że przedstawiają ofertę, potem jest, nie wiem, 2 tygodnie jakiegoś oczekiwania, potem klient się nie odzywa, potem po 2 miesiącach jednak się odzywa, bo jednak chce jednak współpracować, potem zanim rozpocznie współpracę, mija kolejne <laughs> 2 miesiące i tak się po prostu bujamy z tym klientem, a u nas tak naprawdę od rozmowy sprzedażowej do rozpoczęcia współpracy minęło dosłownie 7 dni u każdej z tych osób i w trakcie właśnie tych 7 dni mieliśmy wszystkie kwestie formalności wdrożenia tego klienta i mogliśmy już zaczynać z nim pracować. Więc ten krótki proces sprzedażowy też jest mega istotny i pozwala Ci tak naprawdę szybciej dowozić efekty swoim klientom oraz uniknąć niepotrzebnego stresu i tak dalej. Dobra, i ostatni element, już piąty, ostatni na naszej liście, to jest zespół. I od pierwszego klienta wszystko deleguję, co się da. Czyli każdy element, który ja osobiście wiem, że to nie jest rzecz, która jest moim głównym celem, głównym zadaniem, po prostu deleguję do zespołu. Stworzyłem na samym początku taki mega prosty, mega minimalistyczny proces obsługi klienta, który właśnie jest udokumentowany, gdzie mam takie kluczowe aspekty, które należy właśnie wykonać przy współpracy z klientami. Ten proces przekazałem do osoby z mojego zespołu, do Filipa, i Filip obsługuje naszych klientów, a ja dzięki temu mogę się skupić na marketingu, na sprzedaży, na pozyskiwaniu nowych klientów, na przeprowadzaniu z nimi rozmów wdrożeniowych, gdzie pomagamy im właśnie ułożyć strategię biznesową na kolejne 3 miesiące. Więc dzięki temu, że deleguję, to mogę właśnie swoją energię skupiać na marketingu i na sprzedaży, a nie na obsłudze klienta i gaszeniu pożarów. Więc to było moim zdaniem też kluczowe, ponieważ właśnie dzięki temu, że posiadałem osobę w zespole, to nie blokowałem się w żaden sposób przed pozyskiwaniem klientów. Dzięki temu, że miałem konkretny proces stworzony, to wiedziałem, że w momencie, kiedy będziemy mieć więcej klientów, no to po prostu będzie trzeba dotrudnić jakąś nową osobę i tyle. <clears throat> Więc tak naprawdę nasz biznes teraz jest skalowalny dzięki temu, że mamy konkretne procesy, procedury, mamy zespół, który działa i w każdym momencie, kiedy tych klientów byłoby za dużo, kiedy pracy byłoby za dużo, po prostu jedną <laughs> rzeczą, którą robimy, to jest zdelegowanie zadań do kolejnej osoby w zespole i tyle. I to jest cała magia. Jeśli chodzi też o komunikację z zespołem, to tutaj nie ma potrzeby, abyśmy my spotykali się każdego dnia po 2 godziny i obgadywali, co tam trzeba u tych klientów zrobić. Komunikujemy głównie się za pomocą arkuszy Google'a, za pomocą jakichś raportów, za pomocą komunikacji asynchronicznej na czacie, więc tutaj oszczędzamy masę czasu, jeśli chodzi o zarządzanie tym biznesem, właśnie posiadając arkusze, posiadając konkretne raporty, wytyczne, jakieś wskaźniki efektywności, więc to umożliwia nam właśnie na taką pracę, zarządzanie tym biznesem bardzo przewidywalnie. Więc to by było na tyle w tym filmie. Mam nadzieję, że Opowiedziałem wszystko, co będzie istotne dla Ciebie, abyś wdrożył to w życie. I w momencie, kiedy prowadzisz agencję marketingową, generujesz na ten moment 10, 15, 20 tysięcy złotych miesięcznie i chciałbyś zacząć generować przewidywalnie 30, 50, 100 tysięcy złotych miesięcznie w swojej agencji marketingowej. Na ten moment masz problem z pozyskiwaniem nowych klientów, <clears throat> chciałbyś tych klientów pozyskiwać po prostu więcej, na wyższe kwoty, móc uniknąć właśnie nierentownych zleceń, klientów, którzy wyżerają tylko i wyłącznie z ciebie energię, nie masz ochoty pozyskiwać klientów za pomocą content marketingu, wrzucać postów na swój Facebook, Instagram, nagrywać jakiś rolek i tak dalej, i tak dalej. W momencie, kiedy masz dość już wysyłania wiadomości, maili do klientów, dzwonienia do nich, aby ich pozyskać, polegania tylko i wyłącznie na poleceniach, no to w takim razie umów się pod tym linkiem, właśnie pod tym wideo na rozmowę. Właśnie tam pod tym wideo masz taki link, gdzie możesz się umówić na rozmowę ze mną. I podczas tej rozmowy przegadamy, jak wygląda obecnie sytuacja w Twoim biznesie, czego oczekujesz, jakie masz problemy na ten moment, jak chcesz, żeby one zostały rozwiązane oraz co chcesz osiągnąć, a następnie dowiemy się, czy będziemy w stanie razem współpracować. Dlatego dziękuję Ci za oglądanie, do zobaczenia w kolejnych materiałach i umów się na rozmowę, jeśli chcesz pozyskiwać więcej klientów. Dziękuję, do zobaczenia, hej!